O ty!
Sharikan, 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 mam prezent dla ciebie, pod
Co ja?
Somebody
choinką był.
Jeśli to jest kulka w łeb, to podziękuję za taki prezent.
once told me.
Strzel, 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 strzel.
Let's do this. Leroy Jenkins.
Dobra. Szukaj.
Będę ci niuchał, kurde, znaczki.
Szukaj. Znajdź mi. Szukaj, szukaj. Znajdź mi największą dupę na tym serwerze. Największą dupę. Znajdź, szukaj, szukaj. Szukaj, szukaj. Dawaj szybko, szybko, Patryk. Szybko. Szukaj, szukaj, szukaj. Tak, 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 tak. Czujesz coś? Tu coś jest?
Tak.
Szukaj, szukaj. Nie, nie, nie ściekaj, nie ściekaj. Nie zdradzaj się. Szukaj, szukaj, szukaj. Szukaj. Największą dupę, największą dupę. O, o, o.
Za tamtymi drzwiami.
Szybko, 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 szybko. Dawaj, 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 dawaj. Największą dupę znajdziemy tutaj?
Mam.
No. I tu nie ma łóżka.
Jakim prawem?
Ej, ty wiesz jak...
Kamper, kamper.
Jakim prawem? Jakim prawem on mnie zabił? Nawet nie strzelił u mnie!
Miałem 4 na 5.
No, już, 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 Patryk, już, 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 spokojnie, spokojnie.
Już po prezencie biegłem.
Nie w lobby, nie w lobby, nie w lobby, spokojnie już.
Dobra, powiedz, że jesteś murderem, ja już chcę mieć to za sobą.
Chciałbym być, ale nie jestem. Ja takich zaszczytów od razu nie łapię.
Ręce do góry, detektyw.
Najlepszy detektyw. Ej, właśnie, nie byłem detektywem dzisiaj.
Nie bij, tato.
Idź za Maćkiem. Idź za Maćkiem.
A poczekaj, poczekaj.
O nie.
Poczekaj.
Halo, no ja się pytam, co się...
Dobrze, zajmuj go jeszcze chwilę, zanim przyjdziesz do mnie. Jeszcze trochę. Haha.
Otwórz te drzwi.
Nie?
Zabijać innych ludzi w tej grze. A, cześć. Maciek! Obiad! Gdzie jesteś? Przyznaj się, mały zielony skrzacie, który uciekł Mikołajowi z bieguna północnego, jak się nie mylę. Tak, tam Mikołaj chyba mieszka. Chociaż patrząc na ciebie, to ty może z drugiego bieguna przyleciałeś. Ej! Wow, okej, dobra. Houston, mamy problem, ja tu widzę krew. To wydaje mi się tak, jakby ktoś tu umarł.
<laughs> Jeszcze schował perfidnie nóż do szafki, myśląc, że nikt nie znajdzie dowodu. A ja jako detektyw znalazłem dowód. Zobacz tutaj, krew jest i narzędzie zbrodni jest w szafce schowane, ale ja je znalazłem.
Ja już nie wiem, komu ufać, pingwinowi czy kangulowi.
A co?
Dobra, powiem ci, stań daleko. Czekaj, czekaj na mój sygnał.
Jak możesz mi nie ufać, Macieju? Tyle razem przeszliśmy, tyle gównianych odcinków nagraliśmy, a ty mi mówisz, że mi nie ufasz.
Dobra.
Jak możesz tak mówić w ogóle? Ja szukam prezentów, Maciek. A pingwin... Ktoś jest podejrzany i podejrzewam, że pingwin być może, bo Foxy za głupi na to, by być... Okej, dobra. <laughs>
Pingwin jest detektywem.
Okej, nie! Ma! Odsuń się! Odejdź ode mnie! Odejdź ode mnie! <laughs> Ej,
Co jest? Kangurek, przestraszyłeś się?
to twoje futro wygląda, jakbyś miał nóż w ręce.
Panie detektywie, panie detektywie, ktoś wylał Włocławek w kuchni.
Dobra.
Co zrobił? <laughs> Co?
No pan, Włocławek na podłodze rozjebany leży, no.
O nie! Co tu się stanęło? Niemożliwe, ktoś...
Kangur jest murderem, po prostu.
Co? Bo? Bo? Bo otwieram szafki.
Bo szedłem w tamtą stronę i ty tam byłeś, taki, otwierasz szafki.
<laughs>
Panowie,
Zostaw moją sól w
Przecież byłem...
przepraszam, ale teraz takie...
spokoju. Zostaw moją sól.
Panowie, ale ważne, mam teraz pytanie. Gdzie jest Kilian? Gdzie jest Plugawy? I gdzie jest Maciek?
A Kilen i Plugawy pewnie się pierdolą na strychu, a Maciek zabija wszystkich, a co?
Kilian i na pewno i nie żyje, bo widziałem Maćka tylko. A widziałem dwa ślady. Jeden jest w salonie, nie wiem, a drugi jest tu.
A skąd wiesz, że on akurat nie żyje?
No bo widziałem Maćka, a zapytał, wymienił trzy.
Ja Foxy'ego cały czas na mój.
A czemu nic nie powiedziałeś?
Mówiłem Maćkowi!
Dobra, panowie, sytuacja wygląda w ten sposób.
A czemu stamtąd szedłeś?
Panowie!
Patrz, patrz, wziął, zrobił to.
Co jest kurwa? <laughs> Pozabijał was!
Czy my na serio mieliśmy
On miał!
I tyle było z zabawy detektywistycznej.
mordercę?
I mnie podejrzewałeś!
Jak on?
Ty głupi! Ty głupi!
No bo ty po prostu mordujesz swoim grubym dupskiem, jak przez przejście przechodzisz i tak każdego dupskiem po prostu o futrynę napierasz.
Ty masz tak różowo w głowie, ty masz tak różowo w głowie, że jesteś taki głupi. <laughs>
No, odezwał się ten rudy po prostu, pomarańczowo-rudy kangur.
Masz tam brokatu nasrane w tym głowie, aż ci się uszami wysypuje.
Dobra, ty masz w dupie nasrane wszystko i mnie to nie denerwuj.
<laughs> A ty cukrem pudrem srasz, tak?
Jo, ło.
No. A umiesz tak?
No nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
Umiesz tak? Umiesz tak?
Nie lubię cię.
Nienawidzę RTX-ów, nienawidzę RTX-ów, kupuję AMD, RTX-y.
Panie detektywie, proszę uważać.
Ile lukracji zmieści ci się w...
Ja od razu lecę i wyjaśnię sytuację, kto, kogo i dlaczego.
Tam jest dwóch zboczeńców.
Ej, halo!
O, okej.
Foxy tu jest!
Szybko!
Okej. Sharikan.
Foxy!
Z pingwinem?
On!
Kangur ze pingwinem?
On! On jest podejrzany, zobacz!
Jeszcze.
On jest, jak się dziwnie zachowuje. Odwaliło mu bardziej niż zwykle. Proszę go ustrzelić, niech się nie męczy już.
Teoretycznie jak każdego was strzelę, to wygram.
Dobra, jego też możecie ubić.
Zabij.
Co ty do mnie strzelasz?
Stanę zanim to się nie kapnie nawet. Co jest?
Po prostu.
A mówiłem cały czas wczoraj do niego, bo się dziwnie zachowuje.
Ale...
Czemu ty nie zrobiłeś tego?
Ale mi się
Szarika.
Nie.
bardzo podejrzany wydaje.
O kur...
Nie idź do góry.
Co to za...
Do detektywa, tak?
Do detektywa. Ja mi się wydaje, że wy spiskujecie przeciwko mnie. Ja wam nie mogę ufać. Od dzisiaj trzymajcie się z dala ode mnie.
Sharikan, tyle lat, przecież wiesz, że on tak zrobi.
Co jest 5?
Nie? Ja byłem z tobą w pokoju jednym. Cały czas plugawego nie widzę. Cały czas plugawego nie widzę.
Jak byłeś z nim w jednym pokoju?
Gdzie jest plugawy?
Mam Kuma jest moim pomocnikiem. Kuma, chodź na chwilę.
Idę.
<laughs> Czego?
O!
Czego tu szukasz? Czego tu szukasz? Czego tu szukasz, się pytam.
Stań tam w rogu, stań tam w rogu.
Czy nikt cię nie pyta, nie uczył kultury, że jak wchodzisz do czyjegoś pokoju, to się puka, bo ja mogłem tutaj robić...
Stań. Sharikan. Sharikan.
To bym się dołączył.
Ubijać masło.
Łączył.
What the fuck? Ej, no!
Okej.
No i co? I nie zastrzelisz go, tak? Nie zastrzelisz go, nie? Nie zastrzelisz go. Ha, ale śmieszne.
Ja nic nie widziałem.
Well.
Ja nic nie widziałem. Nie wiem. Ba...
Dobra. Misja wykonana, możesz.
Misja zakończona.
Tak.
O wy kur... O wy... Poczekajcie.
Ojej.
Ale ja się zemszczę tu zaraz.
Cześć.
<laughs> Aha.
Leźcie mnie stąd zabierzcie, kurwa.
Dlaczego znowu pingwin ma pistolet?
Bo jestem zagrożony gatunkiem.
No ale...
Muszę się jakoś bronić.
Ta, ty jesteś zagrożonym gatunkiem.
Zagrożony, ale groźny.
A ty widziałeś więcej ściotek? Nie.
Skończmy ich gatunek, zabij.
Well.
Nie.
Dobra.
O.
Co się stało?
Chciał użyć Zgadnij, co zrobił. Sam w nią wszedł.
Wjebał się w nią. Dobry z ciebie murder. Następnym razem pójdzie ci lepiej.
No i w końcu detektyw. Rany Julek.
Jeź! I Maciek w domu.
I Maciek w domu. Witaj. Stój, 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 stój.
Nie.
Zatrzymaj się.
Nikt mi życia nie będzie układać.
Musimy porozmawiać tutaj. Musimy się dowiedzieć, kto...
Nie jesteś moją żoną, nie będziesz mi życia układać.
Ale wiesz, możemy się zawsze jakoś dogadać, nie? Wiesz, o co chodzi. <laughs>
On mnie goni.
No ale on... <laughs> Stój! Stój! <laughs> Stój! Gdzie byłeś? Gdzie byłeś? Gdzie byłeś 19 o 20? Gadaj mi tu! Wow!
19 o 20, ale dopiero jutro będzie 19 o 20.
Rzeczywiście. Dobra, rozwiązałeś zagadkę. Możesz iść, jesteś wolny. Musimy uruchomić 200 IQ. Musimy teraz wydedukować.
Zabijmy Sharikan.
<laughs> Cofnij to. Co? Skąd ty masz granat? Skąd ty masz granat? Skąd ty masz granat?
Chodź. Chodź.
Znalazł po plusach.
Chodź.
Okej, dobra, uspokój się. Pingwinek, uspokój się. Nikt cię nie chce zabijać. Ja zawsze byłem po twojej stronie. Jesteś... <laughs> Uspokój się. <laughs> Nie wiem, ale...
Dobra, sytuacja wygląda tak. Mam pomysł, że to jest misja samobójcza.
Wbiegasz tam? Wiem i musisz się Stop! <laughs> Co jest? <laughs> Nie taki był plan.
FBI, co tu się dzieje? Co się dzieje? To mój pistolet.
Co jest? Co jest? Gdzie jest pistolet? Kto zjadł ciasteczka? Kto zjadł te zasrane Kto zjadł te ciasteczka?
Jakie Kuma tu był! Kuma tu był!
Tu było 8 ciasteczek. A jest tylko 6.
Kuma tu był, ma grubą dupę teraz.
Tu wszyscy mają grubą dupę.
Pewnie on.
Nie wiem, czy się nie przyjrzałeś, ale w naszej gronie wszyscy prócz Maćka mają dużą dupę. Wszyscy są podejrzani.
Ja nie mam dużej dupy.
No nie masz takiej dużej. Dobra, niech ci będzie. Tobie wierzę. Ale jędrne poślady. Oj, sorry. Co jest? <laughs> Przez przypadek.
Chciałem go za dupę chwycić i wystrzelił mi pistolet.
Strasznie podejrzanie trochę się czaił.
Okej. Zostaw te ciasteczka!
On... Ciasteczko!
Zostaw te ciasteczka!
Zabij go.
Zostaw te ciasteczka! Zostaw te ciasteczka!
Ja, czekaj. Zamknij mordę.
No jeszcze w kiblu się... No nie, no ja pierdzielę takie życie. <laughs> Wychodzę z tej gry.
Sharikan, co ty robisz?
Wychodzę z tej gry. Gdzie tu jest exit? Szybko. Gorzej trafić nie można.
Nawet morderem nie jest.
No nie wiem. No nie wiem tego akurat. Już mnie prawie zamordował tym smrodem. Otwórzcie te drzwi.
O!
O shit.
Joe!
Co? W ogóle dawanie Maćkowi broni to jest najgorsza rzecz na świecie. To już lepiej, żeby marderem był. To przynajmniej zabija.
Policja! Nie ruszaj się! Nie ruszaj się! Nie ruszaj się!
Zabij! Zabijcie go!
Jestem
Nie ruszaj się!
Zabijcie go!
niewinnym obywatelem!
On ma kontrabandę w
Zostałem oskarżony. No popatrz, co on robi! Weźcie mu broń! Przecież on jest nienormalny.
On ma narkotyki w dupie, zabij go.
Sharikan, co chowasz w dupie? Co chowasz w dupie? Wykładaj towar na półkę.
O, następny psychol.
Nie, nie ruszać się!
O to detektyw wyrzuca broń.
Nie no, wszyscy do Sharikana strzelają.
Sorry, przepraszam, nie chciałem. Wyrzucam.
Nie, baby! Sharikan znowu w akcji! A, to ty jesteś.
Zabij Maćka.
To jest pingwin i pies. Idealna drużyna.
No i on, ten mały skurczysyn wygrał.
Maciek, wygrałeś dosłownie tylko dlatego, wygrałeś dosłownie tylko dlatego, że on swoim dupskiem zasłonił drzwi i nie widziałem, jak z nożem wybiega.
Chodź tu, wydrapię ci oczy. <laughs> Wydrapię ci oczy. On jest głupi.
The sunrise, you know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.